Witajcie, moi drodzy. Dziś sobie porozmawiamy o tym, że dnia pierwszego marca roku dwa tysiące dwudziestego czwartego miał ukazać się znaczek wydany przez Pocztę Polską. Na znaczku miał, miał być i w zasadzie jest, bo znaczek został wydrukowany w nakładzie sto pięćdziesiąt tysięcy. Major Hieronim Dekutowski Zapora, ale znaczek nie wszedł do sprzedaży w urzędach pocztowych i decyzję taką podjął Zarząd Poczty Polskiej. Nagle zaczął im przeszkadzać żołnierz niezłomny wyklęty Zapora. Powiem tak, mój filmik nie wiem, nie będzie pewnie miał e, takiego zasięgu oglądalności sto pięćdziesiąt tysięcy, ale wartością dodaną tego filmiku będzie to, że oprócz wizerunku pana majora Zapory, niewątpliwie naszego bohatera narodowego, również kilka słów powiem o jego życiorysie. Na tego by się młodzież czy ktokolwiek ze znaczka nie dowiedziała. Ale zanim do tego przejdę, to ten zarząd, to powiedzmy sobie, kto to jest ten zarząd. Ten zarząd, no tutaj na papierze toaletowym, w tak zwanej srajtaśmie napisałem, bo potem zamierzam zużytkować we wiadomy sposób te informacje, bo nic, nic lepszego o tych ludziach nie myślę. Więc pełniącym obowiązki prezesa zarządu jest pan Sebastian Mikosz. Sprawdziłem, co to za wybitny ekonomista. No, więc jego naj, najbardziej wybitnym osiągnięciem było to, że w poprzednich rządach Tuska był prezesem zarządu Polskich Linii Lotniczych LOT, narobił długów, doprowadził prawie do bankructwa i razem z naszym genialnym premierem Donaldem się już zastanawiali, czy rozwalić, zlikwidować LOT, czy może tanio odsprzedać za pół darmo Lufthansie. Teraz widzę, że został przekierowany na odcinek Poczty Polskiej i tu wraz z panami Andrzejem Bodzionym i z Wojciechem Krzysztofikiem podjęli taką ciekawą decyzję. I powiem tak, w dupie mam wasze wykształcenie i wasze osiągnięcia, a to takie są osiągnięcia jak pana Mikosza, tak? Zrujnować każdy tam podmiot gospodarczy, w którym się zarządza, to, to, to nie trzeba być wybitnym ekonomistą. No. Jesteście ćwokami zwykłymi i nic więcej dla mnie.
Nadzoruje Pocztę Polską z ramienia y, Ministerstwa Aktywów Państwowych, kiedyś Skarbu Państwa, pan Borys Budka. Taki łysy dżentelmen z końską gębą, którego największym osiągnięciem jest to, że jak był przewodniczącym Platformy Obywatelskiej, to doprowadził w sondażach ją do wyniku tam poniżej dziesięciu procent. Większość jego tam bojaźliwych polityków, aktywistów uciekło do ruchu dwa pięćdziesiąt Szymusia Hołowni i zmusił swym genialnym postępowaniem do tego, żeby niemieccy promotorzy tej partii odwołali z ciepłego stołka przewodniczącego Europejskiej Partii Ludowej capo di tutto capi naszej tęczowej koalicji, czyli pana Donalda. I jak nie wiadomo, o co chodzi, to zawsze za takimi decyzjami stoi szef wszystkich szefów, czyli pan Donald Tusk. Dlaczego pan Donald Tusk tak pała nienawiścią do narodu polskiego, do Polaków, do historii polskiej, do polskich bohaterów? Pan Donald Tusk dlatego pała taką nienawiścią i niechęcią, bo jego mamusia to, to, to jest Niemka, no. Stuprocentowa, czyli po, ma-, po mamie jest Niemcem. Babcia pana Donalda wraz z, z siostrą mamusi, czyli z ciocią, zatonęły na statku Gustav Libow w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Statek Gustav Libow to był statek ewakuacyjny, który zabierał y, wybitnych nazistów. Tam nie zabierał zwykłych szarych Niemców, których się bali ruskich i uciekali. To tylko co trzeba było być albo wybitnym członkiem partii N S D A P, tak, której szefem był Adolf Hitler, albo nie wiem, być może dziadek pana Donalda był, był tam w N S D A P, a może był jakimś mundurowym. Niech pan Donald się pochwali, albo tam ktoś, kto wie, kim dokładnie była ta rodzina. No, z drugiej strony, no to dziadek ze strony ojca, to, no to pan Jacek Kurski tam odkrył, że był w Wehrmachcie, no ale to, to pan Kurski to też taki jest gamoń. No był w Wehrmachcie, bo wszyscy, wszyscy obywatele Rzeszy byli wcielani do Wehrmachtu, no, no, nawet że jak byli Żydami, Cyganami, to tak samo ich wcielali. Ciekawostka jest taka, że no potem uciekł i był w polskich siłach zbrojnych na zachodzie. I chwała, chwała za to, że z tej strony chociaż miał pan w rodzinie, panie Donaldzie, jednego porządnego przodka. No. Natomiast prawda jest podobnież taka, że pierwszy Tusk na Pomorzu pojawił się około tysiąc dziewięćsetnego roku. Pan w wywiadach, pan Tusk mówił, że jest tym, no, Autochtonem, to tak, Pomorzaninem. No. Natomiast wcześniej rodzina Tusków podobnie zamieszkiwała w okolicach Bełchatowa, Opoczna, Tomaszów Mazowiecki i byli to żydowscy sklepikarze, kupcy. Czy to przodkowie pana Donalda, czy nie, to, to nie wiem, niech pan Donald się wypowie. Ja to takie tylko znalazłem wiadomości. No, w związku z tym, mając takie ciekawostki w swoim drzewie genealogicznym, będąc po raz tam drugi premierem Rzeczpospolitej Polskiej, no można, można, można zwalczać pamięć, bo już samych żołnierzy wyklętych już nie, już pomogli, pomogli komuniści pozwalczać w swoim czasie. Teraz przejdźmy do pana y, Hieronima Dekutowskiego. Tam tych pseudonimów partyzanckich, wojennych miał wiele. No Zapora to najbardziej popularny, tam jeszcze Odra, jakieś inne. Generalnie był to syn tam prostego robotnika, blacharza, członka P P S u. Jego starszy brat, tego pana Hieronima, walczył w wojnie polsko-bolszewickiej po naszej stronie. Tak. Sam urodził się pan Hieronim w Dzikowie, to kiedyś była wieś, teraz to jest dzielnica taka obrzeżna Tarnobrzega, czy Tarnobrzegu. Tam się wychował, liceum skończył w Tarnobrzegu. No i jak wybuchła kampania wojskowa, a wtedy zdał maturę, no to chłopak miał tam ile, dziewiętnaście dwadzieścia lat może. Ewakuował się z rodziną do Lwowa. Tam, czując jakiś taki zryw patriotyczny, wstąpił na ochotnika do wojska. No i wszędzie, wszędzie piszą, że brał udział w obronie Lwowa, no tylko taki niuans, że Lwów tam za bardzo się nie bronił. Tam może w okolicach Lwowa tam były jakieś walki z Niemcami, a potem to jest taka, taka ciekawostka, że w trzydziestym dziewiątym roku tam były starcia, potyczki, ostrzeliwali się Niemcy z ruskimi, bo jedni z drugimi się bili, kto ma wejść i zająć Lwów. No w końcu się dogadali, że Ruscy zajmują i Niemcy odstąpili. No ale tam pan, pan Dekutowski wówczas z innymi żo- żołnierzami uciekł na Węgry, tam był internowany, potem uciekł z obozu internowania na zachód, tam był szkolony, został cichociemnym, zrzucony na Lubelszczyznę. Tam do, do, tworzył, współtworzył oddział K D W, czyli dywersyjny Armii Krajowej i tak działał do końca wojny.
Po zakończeniu wojny był świadomym człowiekiem i wiedział, że tu nic do dobrego nie będzie i dwa razy próbował ze swoim oddziałem uciekać na zachód. Za pierwszym razem, no niestety wytropili ich i ubecy razem z N K W D, z ruskimi otoczyli ich tam pod Świętym Krzyżem na, teraz to jest województwo świętokrzyskie, kiedyś kieleckie, tak, w Górach Świętokrzyskich i rozbili ten oddział, no ale udało mu się zbiec. Wrócił na Lubelszczyznę, podjął potem drugą próbę ucieczki, do, dotarł nawet do Czech i, i udał się do ambasady amerykańskiej. A nasi wspaniali sojusznicy Amerykanie powiedzieli, że oni nie wiedzą, czy, czy, to, czy, czy to patriota, czy nie patriota, czy to on jest warty tego, żeby go tam zabierać z oddziałem na zachód, czy nie. Kazali mu wracać do Polski z powrotem. No. I wraz ze swoimi żołnierzami tam z grupą wtopił się w tłum repatriantów i wrócił na tą Lubelszczyznę, no i, i, i niestety no, podjął, podjął yy, walkę z komunistami. Zresztą nie będę szczegółowo opowiadał, tam sam wszystkiego nie pamiętam, no ale tam w wielu miejscowościach na, na posterunki milicji rozbijał ubeków, zabijał, jak wiedział, że mieli krew tam żołnierzy polskich na, rę-, na, na, na rękach. No tam w jakiejś wsi tam zebrał czterdziestu tam P P R-owców, czyli tam chłopów, co się do P P R-u zapisali, tak, licząc na karierę, no, no, kazał tam no, na kolana, dupy wypiąć, portki zdjąć i tam kijami gołe dupy obił, no. Mógł, mógł zabić, tak, nie zabił, no. No i potem są tam rozbieżne są doniesienia w różnych źródłach. W jednych jest, że, że go tam osaczyli i złapali, w drugich, że sam uwierzył razem z oddziałem i tam w czterdziestym siódmym roku w ramach którejś tam domniemanej amnestii oszustwa któregoś tam z rzędu komunistów się po prostu wyszedł z lasu, poddał się, oddał broń. Jakby nie było, to, to tak nie było w każdym razie, nawet nie wiem, czy tam sądzili go do końca, został zakatowany, a wywieźli go z, z jego żołnierzami do Będzina na Śląsk, żeby czasem tam koledzy go nie odbili, tak? No i tam po, po tam kilku miesiącach, to, to był rok czterdziesty ósmy yy, i bodajże siódmego marca czterdziestego dziewiątego roku został wraz ze swoimi podkomendnymi, podkomendnymi rozstrzelany. No. Także to był, no i, no jeden z takich tam naszych żołnierzy niezłomnych, którego tam losy są w miarę tam znane i opisane, a wielu jest tam nawet, że tam nawet świadków za bardzo nie ma, gdzie, kiedy, kto ich tam złapał, zabił i tak dalej.
Także, panie Donaldzie, no, gratuluję, robisz pan dobrą robotę, no. Rodacy pana z Odry są dumni z pana. I, no, i, a te, te wszystkie komuchy z S L D i tak dalej, to potomkowie tu Żydów tam przysłanych przez Stalina, także też, też, też towarzysze dobrą robotę robicie, tak? Ale prawda jak oliwa jest sprawiedliwa i na wierzch wypływa tam. Kiedyś się wasze rządy, wasze czasy skończą, no. Kiedyś przyjdzie ktoś jakiś mądrzejszy od Macierewicza i wszystkie, wszystkie tam te, te wasze te, te osiągnięcia partyjne, komunistyczne, inne po, powyciąga, opisze i, i ludzie może w końcu przejrzą na oczy, kogo wybierają, komu dają się rządzić. Na tym końcu pozdrawiam wszystkich, cześć.